Już w niedzielę ósmego marca Dzień Kobiet i dlatego dzisiaj zapytamy panów w Andrychowie, czy zechcą złożyć życzenia kobietom właśnie w ich dniu.
W Dniu Kobiet zapraszamy Was na słodki poczęstunek. Będą to mini deserki dla każdej klientki. Oprócz tego będzie do wylosowania dwa vouchery na trzydzieści złotych i duża beza Pawłowa. Także jest fajna inicjatywa, fajna zabawa. Stoliki proszę sobie rezerwować wcześniej, <laughs> ale nie, myślę, że dla każdego wystarczy coś słodkiego.
Mhm.
Także serdecznie zapraszamy.
ósmego marca w niedzielę.
Dokładnie, go, dokładnie ósmego marca w niedzielę na bezy nasze najlepsze, podobno od klientów słyszymy, że lepszych nie jedli, także.
Ży- życzenia na Dzień Kobiet kobietom wszystkim.
Ale komu? A ja nie składam, bo nie wierzę w to.
Nie wierzy, nie wierzy pan w Dzień Kobiet?
Jestem starej epoki, poprzedniej epoki komunistycznej i wtedy jestem zrażony do tych świąt. Dziękuję bardzo.
I chcieliśmy złożyć w imieniu Słodkiego Zakątka wszystkiego najlepszego dla kobiet, uśmiech na twarzy, by lato było piękne, a wasze buzie non-stop uśmiechnięte.
Wszystkim paniom zdrowia, szczęścia, pomyślności z okazji Dnia Kobiet życzę.
No, wszystkim paniom uśmiechu na co dzień, radości, no i miłości wok- wokoło.
Miłość najważniejsza.
Tak.
Cześć, z tej strony Grzesiek z Manolo Filmy.
I Dawid z Manolo Filmy.
Chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Kobiet wszystkim kobietom.
Wszystkiego najlepszego.